Hejka. Widzowie, pomożecie mi nazwać jednego labubu, bo to jest Róża, to jest Roxy, to jest Luna, to jest Baba, to jest Pipi, to jest Blue, to jest Galaxy, to jest ta Lila i co? Nic nie ma. Ja nie wiem, jak go nazwać. Pomożecie mi w komentarzach? Napiszcie. Ten, co zdobędzie najwięcej polubień, tak nazywamy tego labubusia. I właśnie mamy kilka labubu. Jeszcze mam tam Sisi. I uwaga, to jest najmocniejszy labubu chyba ever. Uwaga. Bum! Najdroższy labubu w historii. Zdobył już naprawdę dużo pieniędzy i nagród. Po prostu za bycie pięknym labubu. No i za 200 like pokazuję twarz. Pod tym filmem. Jak zdobędziemy 200 like, to pokazuję twarz. I tak samo pod tym grillem. Więc pa!